Partnerem medialnym programu jest Antyradio. Sponsorem programu jest Harley Davidson Twin Peaks Warszawa. Sponsorem programu jest Triumph Polska. Sponsorem programu jest Rebel Horn. Witam w programie Motoślad. W dzisiejszym odcinku aktor Kamil i jego przygoda z trajką Harley'a Davidsona. Profesor Igor rozpoczyna podróż po krajach Beneluxu. Szajba opowiada o swoim nowym projekcie. Kiedy poznałem Szajbę i zobaczyłem go po raz pierwszy na własne oczy, doszedłem do wniosku, że bardzo dobrze ktoś wymyślił twoją ksywę, bo ty jesteś człowiekiem, który nie posiedzi na tyłku spokojnie i tworzysz konstrukcje, które niektórych powalają na kolana. I powiem ci, twój ostatni motocykl, który stworzyłeś, jest taki troszeczkę minimalistyczny. Nie poszedłeś w jakieś fizdrygałki, ozdóbki bezsensowne. To jest po prostu bardzo zwarta, konkretna konstrukcja.
Tak, ja staram się robić motocykle, które mają wszystko, co niezbędne i to w tym motocyklu jest urokiem, a nie coś przyczepione, co zbędne.
Ale wiesz, wiele osób robi motocykle na bazie jakichś sportów, nakedów. Ty ostatnimi czasy siedzisz w Harley'u i to zdecydowanie.
I tak, staram się Harley'owi udowodnić, jak się robi motocykle super sportowe albo <laughs> takie miejskie. No. Troszeczkę ulepszyć fabrykę.
Wiesz, no, Harley miał pewne dokonania sportowe, były całe klasy, w których ludzie na Sportsterach ganiali, to w końcu historia Harley'a, wyścigi słynne między Harley'em a Indianem i tego typu rzeczy, które rozpoczynały te działania. Umówmy się, no, kiedy pierwszy raz ktokolwiek założył silnik do czegokolwiek, to zaczęły się wyścigi. Każdy chciał udowodnić, że jego jest lepsze albo że on jest lepszy. Natomiast nie zawsze te konstrukcje są takie wysmakowane. Ja się przyglądam Harley'om, szanuję je, sam mam zresztą Harley'a, natomiast Harley ma taką zasadę, że kup motocykl, a resztę to masz w moich katalogach i możesz sobie tam podobierać, podokładać wszystko. Natomiast ty masz troszeczkę inną technikę, bo ty podchodzisz do sprawy tak, że jak ma coś na nim być, to ty to musisz sam zrobić.
Tak, no może u mnie jest też trochę inaczej. Z tego względu zacząłem na Harley'ach, no bo jednak te Harley'e są inne, a te moje Harley'e, no nie dostanę tych części w katalogu do tego Harley'a, co ja robię, więc ja muszę je sobie zrobić sam. Troszeczkę mam inną wizję, ja jestem z motocykli sportowych, lubię motocykle sportowe i staram się te Harley'e tak w tym kierunku po prostu zbudować. No i tak to robię, no.
Wiesz co, praca nad motocyklem, ludziom się wydaje, że to jest tak trochę po amerykańsku, że przychodzisz, to masz jakąś wizję, natychmiast pojawiają się podwykonawcy, przynoszą, składasz to w ciągu 2 tygodni i robisz. To też jest jakiś tam, no powiedzmy, styl funkcjonowania. Ja wiem, że w Stanach budżety są potężne, bo jak firma zamawia motocykl, który ma pokazywać jej potencjał, to są tam naprawdę grube pieniądze. Ty pracujesz najczęściej od drugiej strony, czyli ty tworzysz projekt, a potem dopiero znajduje się ktoś, kto docenia jego walory i kupuje go od ciebie.
Tak, u mnie najpierw kupuję jakiś motocykl, znaczy kupuję, już wiem jaki, co na nim zrobić, bo wiem, w którym kierunku chcę iść. I do tego motocykla staram się wtedy dorobić owiewki czy co innego. No te zostały zbudowane też podwójnie jak wcześniejsze V-rody. No i tak bym chciał, żeby ich coraz więcej budować. Może kiedyś 10, zobaczymy. Ogólnie już też inaczej do tego podchodzę, bo chcę, żeby jak najmniej się przy tym narobić, czyli staram się adoptować jak najwięcej części oryginalnych z innych motocykli, które są sprawdzone i delikatnie może je zmodyfikować, żeby pasowały pod ten motocykl.
A czy grzebiesz też przy silnikach, czy zostawiasz oryginalne konstrukcje?
Silników staram się już nie ruszać, bo ten motocykl i tak fajnie jeździ, a szkoda, im więcej w silniku grzebiesz, tym mniej później jeździsz. I myślę, że tu nie ma najmniejszej potrzeby. To jest po prostu motocykl do miasta, do zabawy i ten silniczek spokojnie sobie ogarnia to. On ma 140 koni w układzie V, także jest bardzo fajnie.
To już jest moc wystarczająca przy momencie takim, które mają te silniki V2, to już jest bardzo, bardzo dużo. Powiedz mi, czy pozycja za kierownicą, którą starasz się stworzyć, no bo to też jest ważne, żeby taki motocykl poza tym, że no jest showbike'iem, no bo jest motocyklem, który warto pokazywać na wystawach, żeby się nadawał do jazdy, bo to jest taki kompromis, wariactwo i no, pewien poziom wygody.
Tutaj w tym motocyklu to celem numer jeden i dlatego on został między innymi wybrany w Harley'u, to było to, że ten motocykl jest fajny do jeżdżenia, jest na miasto. I chciałem ten cel po prostu utrzymać, a go jeszcze sobie delikatnie może pod siebie poprawić. No i myślę, że ten cel został osiągnięty, bo ten motocykl tak fajnie się prowadzi, że aż mam ochotę jeszcze jeden <laughs> zrobić.
Ale no.
Fakt, że no jest ciutkę inna pozycja niż w oryginale, bo siedzimy ciutkę niżej, bardziej pochyleni naprzód, ale nogi zostały nadal z przodu w tym motorze. Nie? Także jest fajnie, jest bardzo fajnie, naprawdę.
Dobrze, w motocyklach kierownicę nie montuje się na wysokości przedniej ośki, bo wtedy jeździłbyś w pozycji embrionalnej w zaistniałym momencie, natomiast to już zupełnie inna bajka. Czy ten motocykl już powstał? On już jest praktycznie gotowy. Czy ktoś już się kręci koło niego i myśli o tym, żeby wyrwać go z twojego garażu?
Ten motocykl w trakcie budowy został wyrwany. <laughs> Także ten motocykl już jest sprzedany, dlatego się nazywa Crow, bo wziął go właściciel, który ma na nazwisko Wrona.
Piękne.
A teraz słówko na temat <laughs> tego, jak on doszedł do takiego wniosku, że musi go kupić. Czy no, mówiłeś, że w trakcie powstawania już był kupiony. Czy to zrobił dlatego, że wierzył w ciebie i wiedział, że to będzie bardzo piękny, bajeczny produkt, czy też po prostu przedstawiłeś mu wizję tej przeróbki?
Ogólnie to widział moje wcześniejsze projekty i mu się chyba widocznie podobały. Tutaj nakreśliłem mniej więcej, jak on będzie wyglądał. Pokazałem tego linię motocykla, zaakceptował i po prostu to trwało śmiesznie, bo to trwało. Przyjechał do mnie z serwisem nauki jazdy, zdawał kurs na prawo jazdy na motocykl, bo ma całe prawo jazdy, ale nie miał tylko na motocykl. I to był taki tekst, ja do niego, może kiedyś byś przyjechał, jakiś motor ode mnie wziął, wiesz co, jutro do ciebie przyjadę. Patrzę, na drugi dzień przyjeżdża i mówię, może wziąłbyś go, nie? On tak patrzę, patrzę ile, mówię tyle i tyle. No okej, przyjedź jutro po zaliczkę.
Wiecie co, to jest dziwna sytuacja, bo ja no, mam kontakty z wieloma ludźmi, którzy tuningują, robią takie customy i zawsze jest problem z tym, że ten motocykl stoi, stoi, stoi i jakoś tak chętnych nie ma, a u ciebie sprzedaje się <laughs> zanim powstanie. To jest w ogóle wariactwo. Wszystkie motocykle, które stworzyłeś, czy jest taka szansa, żeby kiedyś zrobić wspólną wystawę wszystkich twoich motocykli, które wyszły z twojego garażu i zrobić taki, no wiesz, potężny pokaz a la Szajba?
Myślę, że tak, bo chyba 7 nawet stoi u mnie w garażu jeszcze. Wiem, gdzie jest reszta. Te motocykle, co tutaj ten jeden stoi, to też zostały zrobione dwa. Drugi też został, tamten drugi to nawet jeszcze szybciej został sprzedany, bo jeszcze przed zrobieniem był sprzedany, w ogóle nie zaczęty, nie? Dwa V-rody były, dwa T, także myślę, że jesteśmy w stanie <laughs> zrobić wystawę.
Dobra, na zakończenie. Ile lat musiałeś pracować na taką opinię, żeby ludzie no, chcieli brać od ciebie te motocykle, świadomi tego, że one dobrze jeżdżą, dobrze wyglądają, są inne, są dopracowane. Ile to lat trwało?
Wiesz co, no trochę lat trwało, myślę, że 15, tak 17 do 20 lat budowałem tą swoją markę, no myślę nawet z 20 lat gdzieś.
Życzę Państwu, którzy robicie takie customy, żebyście doszli do takiego momentu, w którym motocykle, które tworzycie, będą tak sprzedawane w takiej formie, no bo w końcu Szajba to Szajba. Umówmy się. Dzięki Ci bardzo.
Dziękuję bardzo.
Niebywałej radości sytuacja, kiedy widzę na miejscu profesora Igora po przejechaniu dość konkretnej trasy. Profesora Igora, który swoim KTM-em pojawia się w wielu krajach, w wielu miastach. Ty podróżowałeś tak docelowo do Luksemburga. Czy słuchałeś tam radia Luxemburg?
Nie, akurat za bardzo miejsca i czasu na słuchanie radia nie było. Celem było de facto zwiedzenie Holandii, Belgii i Luksemburga, no i w każdym z tych miejsc zadziwiło mnie coś innego.
No dobrze, to pierwszy etap to był start z Warszawy. Jechałeś do Hamburga.
Hamburg to miasto opiewane przez wielbicieli odwiedzania pewnej ulicy, ale nie o tej ulicy pewnie będziemy mówili, tylko porozmawiamy o tym, jak się jeździ po Hamburgu. Czy czułeś się tam bezpiecznie, czy były specjalne miejsca, gdzie można było zaparkować motocykl?
No tak, miasto portowe z dużą tradycją, jak chyba każde duże miasto portowe ma tego typu ulice. No, było bezpiecznie. To muszę przyznać, może i ta wielokulturowość Niemiec teraz jest bardzo widoczna i to na każdym kroku. Natomiast nie miałem takiej sytuacji, żebym gdzieś obawiał się czy o motocykl, który został na chwilkę, czy o samego siebie, przemykając nawet wąskimi uliczkami. Hamburg to jest wielkie kosmopolityczne miasto. Na to musimy zwrócić uwagę.
Ale zanim przejdziemy do konkretów, to jeszcze parę słów, bo jesteś wykładowcą akademickim, człowiekiem poukładanym, człowiekiem, który wszystko musi mieć rozpisane w sposób sensowny. W związku z powyższym, jak planowałeś miejsca, w których się będziesz zatrzymywał na noclegi?
Było to uzależnione od głównego czynnika, jakim jest cena. Mili Państwo, musimy wziąć pod uwagę to, że wyjeżdżając za naszą zachodnią granicę, zetkniemy się z totalnie inną rzeczywistością. Mi się wydawało, że jak pojechałem do Skandynawii, gdy odwiedzałem Finlandię, Norwegię, Szwecję, że tam było drogo. Nie, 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 nie. Belgia, Holandia, Luksemburg to jest wyższy poziom tej drożyzny.
Dobrze, no więc szukałeś miejsc do spania, szukałeś się na jakimś booking.com, czy po prostu patrzyłeś tam, gdzie mi pasuje, to poszukałem jakiegoś rozsądnego hotelu, rozsądnego w cenie.
Tak, dokładnie Booking to był punkt wyjścia. Miałem oczywiście dwa założenia. Parking obowiązkowo, no bo parkowanie we wszystkich krajach, które odwiedzałem za zachodnią granicą, było płatne. Druga rzecz to śniadanie w cenie, żeby nie kłopotać się gdzieś tam poszukiwaniem czegoś w okolicy, tylko po prostu normalnie zjeść, spakować się i jechać dalej. No i trzecia rzecz, oczywiście przystępność samego miejsca. Te trzy gwiazdki to było tak zwane niezbędne minimum, tylko też druga mała uwaga, mili Państwo, niech was te trzy gwiazdki nie zwiodą. W tej podstawowej cenie, co w naszym przypadku równa się ponad 500 zł za noc, dostaniemy coś takiego jak w naszych takich dwóch troszeczkę zapomnianych przez czas gwiazdkach.
Igor, ale znany jesteś z tego, że odwiedzasz jakieś miejsca warte odwiedzenia, warte pokazania. Co takiego w Hamburgu zastałeś? Czego szukałeś albo, no, powiedzmy sobie, co zaplanowałeś?
No właśnie, to jest ta jedna z ciekawostek, ponieważ Hamburg to nie był przypadek. Przyjeżdżając tam, spełniłem jedno z moich takich wieloletnich marzeń, mianowicie udało mi się odwiedzić Miniatur Wunderland.
Co to jest?
To jest niesamowite miejsce, można powiedzieć muzeum, które specjalizuje się w makietach kolejowych, z samochodzikami. To wszystko żyje, rusza się, jeździ. Nawet te maciupeńkie samochodziki uczestniczące tam w ruchu miejskim mrugają kierunkowskazami, zatrzymują się na czerwonych światłach, pływają statki, to po prawdziwej wodzie, nie po jakimś tam udawanym szkiełku, jeżdżą pociągi i latają samoloty.
Wiesz to, my to mamy co święta Bożego Narodzenia w szopkach bożonarodzeniowych, tam też wszystko się rusza, kręci, jeździ, także wiesz, nie przeskoczą nas. Widziałem ostatnio nawet jadącego na rowerze, który przebierał nogami i wyglądało to bardzo realistycznie. No dobrze, Muzeum Piękności Wielkiej, ile czasu tam spędziłeś, żeby to wszystko zobaczyć?
Prawie cały Boży dzień, proszę pana, bo to są dwa piętra gigantycznego, starego magazynu przerobione specjalnie na tego typu ekspozycje. Każda z tych ekspozycji to jest 70 do 100 metrów kwadratowych. One są podzielone tematycznie między ten rejon włosko-śródziemnomorski, Stany Zjednoczone, Niemcy, różne rejony Niemiec zresztą, Skandynawie są słoneczne, tak jak na przykład Nevada amerykańska, są miejsca śnieżne, tak jak koło podbiegunowe i one się różnią między sobą właśnie pod względem tych pojazdów, które tam są zaimplementowane. Są oczywiście odpowiednio podobierane, żeby nie gryzło w oczy specjalistów z danego zakresu. Tak samo samochodziki, no i do tego jeszcze oprócz tego, że to jeździ i pływa i lata, to są elementy interaktywne, uruchamiane specjalnymi, dedykowanymi przyciskami. Tak na przykład można sobie otworzyć budynek Filharmonii w Hamburgu i pooglądać, jak wygląda w środku.
Czy jadłeś hamburgera w Hamburgu?
I jadłem frankfurterkę w Hamburgu, co też może nie licuję, ale z drugiej strony udało mi się wyhaczyć chyba najlepszy kebab, jaki jadłem w życiu.
No, my jesteśmy podobno krajem kebabu w tej chwili. Nie wiem, czy nas są w stanie przeskoczyć. Ale dobrze, Hamburg, muzeum to jest jedna rzecz. Czy znalazłeś jeszcze jakiś obiekt, który cię zafascynował do imentu?
Tak, no nomen omen będzie to drugie muzeum. Międzynarodowe Muzeum Morskie w Hamburgu, mili Państwo. 9 pięter wyłącznie o tematyce związanej z morzem, z jego podbojami, z odkrywaniem, czyli z całą nauką, z eksploatacją dna morskiego, z eksploatacją tej przestrzeni żywej morza, do tego jeszcze kultura morska, flota wojenna, flota handlowa, wszystko wyjaśnione, pokazane kroczek po kroczku. Całe piętro związane z tylko i wyłącznie zabawkami, czyli stateczki w różnej skali. Coś po prostu niesamowitego i też niebywale warte odwiedzenia. Taka ilość eksponatów, to jest podobno największe muzeum morskie na świecie.
Mam nadzieję, że <clears throat> pokazali także, jak wspomniałeś o kulturze morskiej, trochę II wojny światowej, co zdecydowanie z kulturą nie ma wiele wspólnego, uboty i tym podobne, Szlezwigi, Holsteiny. Natomiast te dwa miejsca polecasz zdecydowanie i chcesz powiedzieć, że jeżeli już widzisz Hamburg na swoim rozkładzie jazdy, to musisz tam być.
Tak, bo ja już powiedziałem, warto. Druga rzecz, że mamy do czynienia z naprawdę ogromnymi obiektami, które swoją skalą po prostu umieszczają się nie tylko na mapie Europy, ale po prostu na mapie świata. I inna rzecz, no to są miejsca dla osób, które w jakiś sposób pasjonują się tą przestrzenią informacyjną, no to ja polecam.
Profesor Igor już odwiedził Hamburg, polecił Państwu ciekawe miejsca, które są warte obejrzenia. Wreszcie jedzie drogami, na których może pokazać zalety swojego KTM-a i rozpędzić go do prędkości, które w Polsce byłyby uważane za niebezpieczne i groźne. Zatem za momencik spotkamy się w kolejnym punkcie podróży profesora Igora. To już w kolejnym odcinku. Dzięki, Igor.
A ja już teraz zapraszam.
Są czasami śmieszne historie. Pojawiam się na jakiejś imprezie, która z założenia będzie sztywniacka, no bo to biżuteria, brylanty, diamenty, cokolwiek jeszcze. I miałem takie dylematy, iść czy nie iść, bo takich imprez trochę tam w życiu miałem. I dobrze, że poszedłem, bo spotkałem Kamila i wiesz co, zgadaliśmy się w paru kwestiach. Po pierwsze, lubisz motocykle, po drugie, też chodzisz w kilcie w lecie. To jest duża sprawa, ale tak naprawdę twoja historia i aktorska, i kaskaderska to jest historia związana też ze Szkocją.
O, jak najbardziej. W Szkocji pomieszkuję i od zarania dziejów, można by powiedzieć, kocham Edynburg, kocham Szkocję i tam jest moja dusza i mój drogi dom.
No wiesz, ale jak chodzisz w kilcie w Szkocji, to nikogo to nie dziwi. W Polsce na początku, jak ja chodziłem w kiltach, a łażę całe lato, no to spotyka się to z brakiem zrozumienia chwilami nawet.
Ale jest to mega wygoda, więc niech ludzie sobie myślą, ale my robimy swoje. Chodzi o to, żeby czuć ten powiew wiatru.
A, powiew wiatru można też poczuć na motocyklu, chociaż jeździłeś Harley'ami, jeździłeś trajką i jechałeś bodajże na jakieś zdjęcia do filmu, czy też na jakieś teatralne działania. Natomiast jechałeś trajką w totalnym deszczu.
Oj, totalnie, po prostu było oberwanie chmury. Czułem się, jakbym jechał środkiem rzeki, ale czułem się totalnie stabilnie i komfortowo, a więc przygazowałem, ile mogłem i trzymałem się na wierzchni tak, jak trzeba było.
Ale wiesz, trajka to jest taki sprzęt, którym zawsze mówię, że jest piękny, jest fajny. Mało tego, jak jeździłem kiedyś pierwszą trajką, którą Harley wypuścił, to Ilość osób, które robiła sobie fotki mnie na tym motocyklu, była porażająca. Na normalnym motocyklu jedziesz, no tak ludzie patrzą, ale trajka jakieś budzi specjalne emocje.
Tak, ponieważ ludzie, szczególnie w Polsce, nie są przyzwyczajeni do tego, że motocykl ma trzy koła, ma taki szeroki kuper, ale też doznałem tego, że właśnie wszyscy robili sobie foty, patrzyli po prostu jak na objawienie niebieskie.
Akurat on był czarny, jak już będzie z tym niebieskim, ale jak powiedziałeś kuper, to jednocześnie jest to kufer i do niego całkiem szparko się spakowałeś.
Ja zawsze wożę ze sobą dużo różnych szpargałów, kostiumów, rekwizytów, mam ze sobą miecze, mam sprzęt do żonglowania ogniem, do żonglowania też normalnie. Kiedyś woziłem także szczudła, ale też mam sporo sprzętu kaskaderskiego, a więc jak jadę na plan, to biorę ze sobą często różne kostiumy, żeby móc się przebrać, bo nie zawsze są odpowiednie rozmiary dla mnie, więc ten kufer idealnie się przydał, zapakowałem na maksa i miałem dobre dociążenie, dlatego też byłem taki stabilny.
Byłeś stabilny, ale mówiłeś nawet, że otworzyłeś szybę w kasku, bo już nic nie było widać.
<laughs> Nic nie było zupełnie widać. Musiałem całą tą wodę, która leciała z nieba, zaaplikować do środka, ale jechaliśmy dobrze.
Zaglądasz często do Twin Peaksa, to jest miejsce, w którym cię bardzo lubię. Jak tylko wszedłeś, od razu przytulanko ze wszystkimi, oczywiście z naszą koleżanką też. Natomiast jeździłeś też innymi Harley'ami. Co ujeżdżałeś?
Jeździłem na Bobie, jeździłem na Street Glide, to jest totalny smok, 420 kg, po prostu nieziemska moc. Czułem się jak w grze o Tron, jakbym latał na smoku po prostu.
Nasz operator Marcin, którego oczywiście pozdrawiam, jeździł też na tym wielkoludzie i twierdzi, że mimo że to kawał chłopa, że ciężko było mu go utrzymać. Miałeś jakąś glebę na nim?
Może tego nie powiem, ale było bardzo blisko. Udało mi się go utrzymać. No co prawda Popeye był Polakiem, więc wziąłem tę moc ze szpinaków naszego marynarza i utrzymałem go w swoich ryzach, ale gdybym był nieco lżejszy, bo sam ważę 110 kg, czyli można by powiedzieć, że 1/4 tego, co sam motocykl, bo jeszcze z Ewą, z moją żoną jechałem, dało radę go prawie utrzymać.
Ale wiesz co, <laughs> powiem ci, że maszyna jest potężna. Ja kiedyś, wstyd się przyznać, ale miałem okoliczność, jeszcze co prawda z Elektrą, niezbyt przyjemną na drodze, ale jakoś przeżyłem. Natomiast pewne motocykle do mojego stylu jazdy, do mojej postury nie pasują. Czasami się dopasowujemy do pewnych urządzeń jeżdżących i wybieramy taki, który najlepiej nam leży i który najfajniej działa. Wspomniałeś o działaniach kaskaderskich. Czy zdarzają się takie działania też za pomocą motocykla?
Ale rzeczywiście grałem w wielu reklamach na motocyklach, między innymi w reklamie telekomunikacji w Grecji, gdzie musiałem palić gumę na płycie lotniska. Także jechałem na dachu samochodu, gdzie sobie polewałem ze srebrnego imbryczka herbatę, ale no wiele jest takich sytuacji, gdzie te umiejętności aktor potrzebuje mieć, więc jestem aktorem, kaskaderem, który wykonuje czynności kaskaderskie.
No a wiesz, Olbrychski jeździ na koniach, macha bardzo szparko szablą. To...
Ale ja też jeżdżę na koniach, też jeżdżę konno. Jak byłem w szkole kaskaderskiej u Dzieńka w Łodzi, to nie mieliśmy zajęć z jazdy konnej, ani na filmówce też nie mieliśmy, a było obiecane, że będzie, więc pewnego razu sobie zrobiłem urlop dziekański i wyjechałem na 4 miesiące do Mongolii, żeby ujeżdżać dzikie konie i nauczyć się tej umiejętności. A przy okazji jestem w grupie rekonstrukcyjnej, więc walczę na 2 topory, ale jeżeli trzeba, to na miecz i tarczę też.
No dobrze, <laughs> topory toporami, ale mieszkałeś pewnie w jakiejś jurcie.
W jurcie, w namiocie, więc, ale też pod gołym niebem, kiedy miałem list gończy od Mongołów i mnie ścigali, ponieważ ukradli mi konie, więc ja ścigałem przez góry i bagna tych moich złodziei, których dorwałem w końcu. I było wiele fajnych, ciekawych przygód. Także tonąłem w ruchomych piaskach, ale też na motocyklu jechałem po Mongolii, po stepie, ponieważ kiedy nie miałem konia, to poznałem pewnego Mongoła w jurcie, któremu opowiedziałem swoją historię. On wiedział o tym, że na mnie jest list gończy wysłany przez tych Mongołów, którzy się mnie bali, a dosyć charakterystycznie wyglądałem. To o poranku, kiedy uciekłem przed jakiem, który <laughs> stratował mój namiot, wsiadłem na motocykl i przejechaliśmy no, duży fragment Mongolii właśnie do tych moich złodziei i koniokradów.
No powiem ci szczerze, że historia twojego życia jest porażająca. Ścigany przez Mongołów Kamil jakoś przeżył, jest tutaj na miejscu. Powiem wam tak, warto czasami pójść na imprezę, która z założenia wydaje się być nudna, bo można spotkać tak ciekawych ludzi. Dlatego ta impreza nie była nudna. Dzięki ci wielkie za twoją opowieść.
A dziękuję również.